To była, to były momenty prawie grozy, dlatego że z, z, dzień, z każdego dnia się oczekiwało tej, tej wieści. I ja pamiętam, że w tym samym czasie byłem, śpiewałem w, w operze rzymskiej, śpiewałem w operze Strawińskiego Oedipus Rex. Pamiętam, i w tym dniu została skasowana, spektakl nie, nie odbył się. Była żałoba, naprawdę głęboka żałoba całego, całego miasta Rzymu. Pamiętam te, te tłumy ludzi wieczorem w nocy, które się, którzy się modliły pod, pod, pod oknem na placu Świętego Piotra. To są niezapomniane sceny. Przypuszczam, że, że to ciężko, nie, już tak się nie zdarzy przez, przez, przez wiele lat, tak jak to, tak jak to było drugiego, drugiego kwietnia w tamtym roku.
Mhm. A czy właśnie chór Kaplicy Sykstyńskiej też był wezwany jakby na, na tamte chwil, w tamtych dniach do, do, do nagłej pracy?
Tak, tak. My jesteśmy zawiadomieni, powiedzmy, nawet kilka dni wcześniej, jeżeli jest, jest jakiś sygnał, że coś może się wydarzyć. Dlatego byliśmy codziennie, nie było, byli absolutny zakaz wyjazdu poza Rzym. Już parę dni przed tym, jak to się wszystko wydarzyło. I oczywiście to było jasne, osoba inteligentna wie, że, że za trzy cztery dni będziemy mieli pogrzeb. Także, także to, taka była sytuacja dosyć specyficzna. To, to, to samo się zdarzyło z Benedyktem również. Dwa lata temu byliśmy również w takim alarmie, dlatego że umierał Benedykt i przez jakimś cudem się, się, się nie, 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 nic się nie wydarzyło. I dopiero znowu się mówiło o tym tydzień przed śmiercią, teraz w grudniu. Także
A jakie emocje towarzyszyły właśnie w okolicznościach, okolicznościach śmierci Jana Pawła drugiego i czy dało się powstrzymać, czy jakoś opanować te emocje, żeby móc śpiewać jednak podczas uroczystości?
no to, to był wielki, wielki smutek, dlatego że to, powiedzmy, oprócz, oprócz postaci Jana Pawła drugiego, którego wszyscy kochali i o którym ja nie chciałbym dać nikomu usprawiedliwienia, gdyby chciał mówić, mówić źle o, o, o Janie Pawle drugim, dlatego że jako Polak uważam, że zawdzięczamy bardzo, bardzo dużo naszą sytuację. To, że dzisiaj możemy sobie pozwolić, żeby pojechać do Włoch i na narty i, i nie żałować pieniędzy na hot doga, to są takie bardzo prozaiczne rzeczy, ale zawdzięczamy to, powiedzmy, Nie, po, pośrednio również naszemu papieżowi. Dlatego ja bym, ja bym powiedzmy, mówienie w sposób negatywny o jego osobie uważam za, powiedzmy, nietakt. Nie chcę, nie chcę innych epitetów używać, takich cięższych. Dlatego, dlatego mówię, że w momencie pogrzebu oprócz osoby Jana Pawła drugiego się zamykała również epoka i dlatego z takim, powiedzmy, smutkiem wszyscy się na siebie patrzyliśmy. Ja, śpiewanie jest naszą, naszym zawodem, dlatego czasami w takich sytuacjach ciężko jest, powiedzmy, coś powiedzieć, bo się człowiek wzrusza, ale, ale jest o, o wiele łatwiej zaśpiewać. To jest, ja założyłem to na sobie, że, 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 że w sposób bardziej naturalny jest łatwiej się wypowiedzieć poprzez śpiew. To jest nasz, nasz instrument.
T V P Info. Wiesz więcej.